Jesteśmy w trakcie spotkań drugiego cyklu regionalnych spotkań interesariuszy projektu zintegrowanego Life Pilica. Mieliśmy okazję po pierwsze zapoznać się z elementami, które realizowane są w ramach projektu, czyli między innymi jest to monitoring online prowadzony w zlewni dla systemu wspierania decyzji. Zapoznaliśmy się także z działaniami realizowanymi w ramach adaptacji miast do zmian klimatu, w tym między innymi z efektami projektu Life Radom, aby poznać te wdrożenia, które planujemy także zrealizować w ramach naszego projektu Life Pilica. Ponadto przybliżyliśmy tematykę związaną z systemami sedymentacyjno-biofiltracyjnymi, których planujemy w zlewni rzeki Pilicy zrealizować takich 5 wdrożeń. Po tych częściach takich, które mogły zaspokoić też ciekawość naszych interesariuszy, przeszliśmy do części warsztatowej.
Bardzo ważna konferencja w ramach 50-lecia zbiornika sulejowskiego, ale także związana ta konferencja jest z wielkim programem LIFE, który jest realizowany dla rzeki Pilicy i dla zbiornika sulejowskiego, aby go przywrócić ponownie do funkcji turystycznych, zadbać o środowisko, zbudować nową infrastrukturę, opomiarować ten zbiornik tak, aby mógł służyć wszystkim mieszkańcom ziemi łódzkiej, ziemi tomaszowskiej, tak aby można było z niego ponownie korzystać, jak kiedyś to było. Dzisiaj wielkie wyzwanie przed tym, aby funkcje środowiskowe, przyrodnicze, ale także turystyczne mogły być realizowane na tym zbiorniku, a rzeka Pilica, która jest bardzo piękną rzeką, na której odbywa się wiele spływów kajakowych, mogła być przywrócona i ludziom, i naturze. Chodzi o to, żeby ona była czysta, żeby cała gospodarka wodno-ściekowa wzdłuż rzeki Pilicy była zrealizowana, aby zbiornik sulejowski nabrał nowego blasku.
Dyskutujemy nad tym, jak rozwiązać problem nad zbiornikiem sulejowskim, a szczególnie zakwitów sinic. I jest to problem wszystkim znany, ale nie taki prosty do rozwiązania. Dlatego każda dyskusja, każde nowe pomysły, każde nowe technologie przybliżają nas do momentu, że będzie można podjąć działania nad Zalewem Sulejowskim, które według mnie potrwają kilka, kilkanaście lat, żeby sytuację, że tak powiem, uzdrowić na zbiorniku.
Tego typu spotkania są bardzo ciekawym doświadczeniem, ponieważ z jednej strony możemy przekazać interesariuszom, co się dzieje w projekcie, jak zostały realizowane działania, jakie są postępy, a z drugiej strony możemy też uzyskać informacje, w którą stronę powinniśmy iść, czy zmierzamy w dobrym kierunku, co powinniśmy zmienić w ramach planowanych działań.